Witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj niestety trochę z ręki pokręcę, ale staram się tak tą ręką za bardzo nie ruszać. Troszkę nie było mnie na kanale ponad miesiąc. Dlaczego? Ponieważ nie wiem, wiecie, jak to jest czasami, że naprawdę nie ma o czym gadać i te filmy są takie monotonne i w ogóle, no bo wszystko jest tak samo, wszystko jest po staremu, nic się nie zmieniło, poza ilością glonojadów, które mi się wykluły, można tak ująć, z jajek. <laughs> Wiadomo, takich jajek, nie takich ze skorupką, jak każdy wie. <laughs> No dobra, koniec żartów. Więc mam kolejną porcję glonojadków, które mają już około tygodnia. Pod koniec filmiku zbliżę troszkę, zrobię trochę zbliżeń, może Wam pokażę. Więc tak, glonojadki, które widzieliście w ostatnim filmiku, znaczy glonojadki nie widzieliście, ale kokosa widzieliście. One są już dość duże, zaraz Wam tutaj je pokażę. Oj, tutaj gdzieś widać sobie chodzi. No, nie pokażę Wam zbytnio, ponieważ no, nie mam takiej jakości w tym aparacie, by Wam tutaj zbyt wiele pokazywać. No, wiecie, jak to jest. No, nie wiem, czy wiecie, ale wiecie, o co chodzi. Poza tym każdy chyba wie, jak wygląda mały glonojad. No, one są już takie z 3 cm mają. No, dokładnie nie wiem, ile mają, po prostu nie mierzyłam ich, nie mam pojęcia, ile mają centymetrów, no ale są już dość duże. Kolejne glonojadki mi się wykluły jakieś kilka dni temu. Już teraz są samodzielne, same po prostu już dbają o to, żeby sobie podziobać, coś tam pojeść, więc już nie siedzą w kokosie. Kokosa już nie ma, ponieważ dlaczego? Dlatego, że dzisiaj kokosa wyjęłam, bo nie chcę mieć już więcej glonojadów. Mam już ich małych, chyba około 10 jest, a tych starszych jest, nie wiem, może z 5 maksymalnie. No wiecie, to nie da się policzyć takich rybek. Nie ma szans ich w ogóle policzyć. One są malutkie i tutaj możecie zobaczyć, może tutaj... O, i już zwiało. No niestety nie da się Wam pokazać, bo one są bardzo malutkie i nie da się ich... Bo jak ja podchodzę, to uciekają. No tak. Więc jak widać, rybki sobie pływają. Aha, nie chcę już więcej małych glonojadów, więc kokosa wyrzuciłam. Glonojad był taki wkurzony dzisiaj, jak wiem kokosa.
O, tutaj starszaczek sobie pływa. No. Tak, wyjęłam kokosa. Glonojad był dzisiaj bardzo, bardzo wkurzony, ponieważ szukał tego kokosa, szukał i nie mógł go znaleźć. Aż w końcu pewnie nie wiedział, gdzie ma się schować i tutaj właśnie, gdzie był kokos, właśnie w tym miejscu pod kokosem cały czas siedział, a teraz tam siedzi z tyłu, jak możecie zauważyć. Mam glony, no przybliżę wam troszkę tak ujmę z ręki. No mam glony, jak widać. No nie wyprę się tego, nie wyprę, no ale ja się nie boję glonów, ponieważ moje akwarium jest takie, jakie jest i nic nie poradzę na to, że są glony. A tutaj możecie sobie przyuważyć, że jest kolejny glonojadek mały i tutaj to są te starszaki. To są te starszaki. Maluchów Wam nie pokażę, ponieważ one są takie malutkie, szybkie i ciężko je gdziekolwiek wypatrzeć. W ciągu dnia bardziej było je widać, lecz teraz już gorzej. No ale wiadomo, maluchy wyglądają podobnie jak ci, tylko tak te rybki tylko są po prostu mniejsze. I takie chudziutkie, jakby to ująć. Chciałabym podziękować koledze z kanału Akwarystyka Domowa się kłania. Oczywiście kanał się nazywa Akwarystyka Domowa. Za brzęczyk bardzo dziękuję. Dzisiaj do mnie dotarł z samego rana. Jeśli ktoś nie wie, no to brzęczyk wygrałam w konkursie. Konkurs na kanale właśnie kolegi Akwarystyka Domowa. Co tu jeszcze Wam powiedzieć? No, rybek jest tyle samo, ile było. Nie wiem, czy Wam mówiłam w ostatnim filmiku, że mam 3 nowe rybki, czyli kiryski pstre, ale chyba mówiłam Wam i 4 helenki. Helenki sobie radzą świetnie, dlatego że naprawdę już widzę taki plus tych ślimaków, tak mało już mam, naprawdę jestem tak zadowolona, że co chwilę widzę jakieś skorupki po ślimakach, które ja zawsze tam ściągam filtrem, tak, filtrem, które tam ściągam przy podmiance wody. Tak wszystko u mnie jest po staremu i tak dalej, i tak dalej. Jak to wiecie, u mnie nic się ciekawego nie dzieje. Filterek sobie świetnie radzi.
Jak ktoś chce założyć akwarium i chce mieć małą ilość ryb, bo wiecie, nie wiem czy wiecie czy nie, ale ja strasznie się bałam tego, aby kupować taki filtr. Ała. Bo to jest filtr wewnętrzny i jak ktoś nie wie, to jest filtr Aqua Turbo P, tak, 1000, Aqua Turbo P 1000. Ja jestem fanką olbrzymią właśnie firmy Aquael i bardzo, bardzo lubię ich produkty, ponieważ to jest naprawdę dobra marka i tyle. Tutaj niedawno była przycinka konkretna tej roślinki, jak ktoś nie wie, jak ja nie wiem, jak to się nazywa, jak ktoś wie, to niech mi napisze. Była również przycinka Sagitarii, to była jej masa, cała tafla wody była w Sagitarii. Naprawdę tutaj już powietrze nie przechodziło, były jakieś kurde słabe przebłyski, <laughs> tylko powietrze, nie powietrze, światło, bo było tak po prostu tutaj już ciemno, że szok, a te rośliny rosną i rosną. Naprawdę ta moja ziemia to chyba jest naprawdę ekstra jakaś, bo no świetnie. Aż mi ręka ścierpła. No dobra, moi drodzy, bardzo Was serdecznie pozdrawiam. Filmik wrzucę za chwilę na kanał, bo dawno już nic nie było. Nawet dość dawno. O, tutaj jest mały glonojadek, może mi się uda Wam pokazać go, ale nie jestem pewna. Nie jestem pewna. O, jest. Macie. To jest ten właśnie młodzik, który ma kilka dni, jest taki chudziutki, szczuplutki, jak widać. Może jak ktoś się na to powie, ile on ma dni, bo w kokosie troszkę glonojad siedział chyba około 2 tygodni, czyli tydzień, około tygodnia się jajka wylęgało i pewnie około tygodnia maluchy, więc coś koło tego ma. I tyle, moi drodzy. A co tam? Tutaj jeszcze Wam luknę chwilkę na starszaczka na tym korzeniu. No dobra, to Was pozdrawiam bardzo, bardzo serdecznie. Aha, ja chciałam powiedzieć jeszcze na temat filtra, że bardzo się bałam, że sobie nie poradzi, ale jeśli ktoś na przykład by chciał założyć akwarium i mieć małą ilość ryb, to polecam, ponieważ nie ma co się bać, nie ma tutaj żadnego syfu, bałaganu, jest czysta, krystaliczna woda i tak dalej. No ale wiadomo, że to chodzi o to po prostu, że jest mało ryb, póki te małe są małe, a jak urosną, to tak nie będzie, no ale wiadomo, że ich tutaj nie będę wszystkich trzymać. No i tyle by było chyba na dzisiaj do gadania. Pozdrawiam Was jeszcze raz, teraz chyba już naprawdę. I do usłyszenia. Pa, pa!